Wrzesień. Jest to pora, aby sadzić nowe sadzonki lub przesadzać truskawki. Jedni pobierają sadzonki z wąsów, inni kupują, a jeszcze inni preferują sianie nasion. Jaki sposób by nam nie odpowiadał najbardziej, jedno jest pewne, że co dwa, trzy, cztery lata musimy nasze uprawy odmłodzić. Ale młode rośliny w pierwszym roku uprawy nie dadzą nam tylu owoców, ile byśmy marzyli. Czy aby na pewno? Ale jak to zrobić, aby zakładając plantację w tym roku na jesieni, już w przyszłym zbierać plony? Czy jest taka możliwość? Jest i ja Wam o tym opowiem. Aby krzaczki odmłodzić i nie czekać dwa lata na ich obfite plony, musimy po prostu nasze stare nie wyrzucać, tylko podzielić. Od czego zaczynamy? Przede wszystkim od dezynfekcji grządki, na której będziemy sadzić nasze sadzonki. W tym celu bierzemy konewkę z ciepłą wodą i rozpuszczamy w niej kilka kryształków nadmanganianu potasu. Woda nie może być ciemnego koloru, tylko średnio różowego. Dlatego radzę Wam zacząć od rozpuszczania go w maleńkiej ilości i w miarę potrzeby dodawać. Taką dezynfekcję gleby możemy przeprowadzić w całym ogrodzie pod wszystkie uprawy. Tanio i skutecznie. Po rozpuszczeniu nadmanganianu potasu w wodzie płynem tym podlewamy ziemię przed sadzeniem lub sianiem. Ale wracając do naszych truskawek, proszę pamiętać, że nie powinniśmy ich sadzić w tych samych miejscach, co rosły poprzednio. Powinniśmy zastosować płodozmian. I co dalej? Ja wykopuję krzaczki, które już przestają owocować. W pierwszej kolejności wyrzucam wąsy z, yy, z sadzonkami, ponieważ nie chcę długo czekać na owoce i rękami zaczynam je rozdzielać. Dlaczego rękami? Ponieważ nożem lub sekatorem bardzo łatwo mogę je uszkodzić. Z jednej starej rośliny uzyskujemy minimum cztery nowe sadzonki. Po ich posadzeniu musimy je podlać. Najlepiej, aby to nie była czysta woda, tylko specjalna odżywka, która je wzmocni, pozwoli szybko ukorzenić, a jednocześnie pomoże przetrwać w dobrej kondycji zimę. Co powinniśmy zrobić? Do konewki z pięcioma litrami ciepłej wody dodaję dwie czubate łyżki popiołu drzewnego oraz dobrej jakości ekologiczny nawóz potasowy według zaleceń na opakowaniu, tak zwane kwasy potasowe. Całość dobrze mieszamy. Każdą sadzonkę podlewam pół litrem tej mieszanki. Jeżeli pomimo ostrożności przy dzieleniu roślin korzenie którejś z nich zostały lekko, lekko uszkodzone, to też nie jest problem. Przed kopaniem wkładamy je do popiołu drzewnego i dobrze nim obsypujemy. Dzisiaj przedstawiłam Wam sposób rozmnożenia truskawek metodą dzielenia krzaczków, czyli taką, która daje najszybciej owocujące w dużej ilości truskawki, bo już na wiosnę będziemy mieć spory plon.
Niedługo opowiem Wam o dwóch pozostałych, czyli o zakładaniu plantacji z sadzonek, z wąsów i o najrzadziej spotykanej z siewu nasion. Rozważymy też kwestię, z którą niedawno się spotkałam, czy truskawki mają płeć. Jesteście ciekawi? Za parę dni o tym Wam opowiem.